No, wziąłem z banku pieniądze, tam pięćset złotych, spotkałem siostrę, dałem dwieście, dokładnie sto dziewięćdziesiąt. A reszta później mi gdzieś przepadło. Portfel zaginął, ale dokumenty zostały. A portfel siedem dych. Skórzany. Jeszcze stówę zarobiłem, bo siedziałem i przysnęło mi się. Budzę się za godzinę, patrzę, portfelu, portfela nie ma, ale dokumenty zostały. Najważniejsze. Dowód. I książeczka. Czerwona. Dzisiaj nawet kanar. Dzisiaj nawet kanar był. Pokazałem. Dobra, dziękuję. Zasłużony. Drugiego stopnia. Jeszcze jest jeden. Pierwszego. Na tej książeczce jeździłem na Warszawie tak. Do pierwszej strefy. Za darmo. Pociągami, tramwajami, metrem, autobusami. No, trąciłem i niechcący blat się zaczepiłem, a byłem po dwóch piwach i trzasnęłem. Ramię, tutaj mam sińca. Zobacz. Gdzieś tutaj na głowie guz. Niefortunnie spadłem. Wyrejestrowali mnie z urzędu. Jeden dzień się spóźniłem. Ale dzisiaj dojdę do siebie. Jutro będę coś motał z ubezpieczeniem. Może chociaż z opieki dadzą ubezpieczenie. Że w razie czego nogę złamię czy coś, no to może z opieki, wiesz, dadzą ubezpieczenie, to nie będę płacił za lekarza. Żeby rachunku nie przechodziło. Bo za takie coś też można iść siedzieć, nie? Jak mi ręka przejdzie. No dzisiaj jak się przebudziłem, to ręką nie mogłem ruszać. Teraz już ruszam, ale boli strasznie. Chujowo, że mi maść się skończyło. Bo posmarowałem, to w ciągu dwudziestu do piętnastu minut przechodziło. Na razie nie mam po co. Wiedziałem, że jak będę miał pieniądze, to to mogę wrócić do domu.
Już mnie nie ma w domu chyba ze dwa miesiące.